Witajcie, kochani, dziś zabieram Was do sanktuarium Pierwszych Męczenników Polski w Międzyrzeczu. Ruszajmy!
W nocy z 10 na 11 listopada 1003 roku na pobliskich terenach zginęło pięciu księży. Ich imiona to Izak, Mateusz, Benedykt, Jan i Krystyn. Przyszli oni nawracać Polan z Italii i z Czech. Od 2012 roku jest to sanktuarium diecezjalne pamięci o tych świętych. W ołtarzu głównym znajdują się ich święte kości. Pozdrawiam Was z sanktuarium w Międzyrzeczu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.